Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować penicylinę. Zapraszam. Nazwa tego koktajlu nie jest przypadkiem, gdyż można by powiedzieć, że ten koktajl to jest lek na wszystkie nasze boleści. A tak przede wszystkim no to podejrzewam, że połączenie imbiru, soku z cytryny i miodu, czyli trzech takich składników, które uznawane są za takie lecznicze. Stąd też ta nazwa ma to sens, albo i nie ma. Nie mi oceniać. Ja nie jestem doktorem posiadania sensu, więc po prostu robię. Ameno. Wstrząsacz. Na początek mam tutaj 4 monety imbirowe. Wziąłem imbir, pociąłem na takie plastry małe i obrałem ze skórki. Takie monety imbirowe, siup, wrzucam do wstrząśnika. Zamiast tych monet można użyć też syropu imbirowego, ale ja nie mam, ale mam rozgniatacz. Rozgniatam. No i teraz jiggler. Lecimy z resztą składników. Siup. 50 ml szkockiej. 22,5 soku z cytryny. 22,5 również syropu miodowego. Jest to po prostu miód rozcieńczony z wodą 3 do 1, żeby się lepiej nalewał. Oto moje duże sześcianderum z zamrażalki. Jeden pół dwusześciana do szklanki, drugie do wstrząśnika. Błagam, kurwa. Ja pierdolę. Wstrząsanie sześcianem pomoże nam jeszcze ten imbir tam. Wiecie Państwo, o co chodzi. Wstrząśnik numer 2. Zamykam. No i wstrząsam. O pierunie.
Przyzywam szklankę i przystępuję do podwójnego, oczywiście, odcedzenia do szklanki. W przypadku tego koktajlu różnie to bywa z tym następnym składnikiem. Niektórzy dodają go już do wstrząsacza, żeby wstrząsnąć, ale w mojej personalnej opinii flowcik z takiego whisky z rejonu Islay, takiego dymnego, należy się. Nie za dużo, bo drogie. Doszły mnie słuchy, że pan Janusz z przeszłości na Taliskera powiedział Islay. No ale w sumie to nieprawda, bo to ma być, bo to jest z wyspy Skye, więc proszę wybaczyć. No w każdym razie takiego malcika poddymionego sobie dodajemy do góry. I oto jest moja penicylina. Skosztujmy. Doskonałe. Powiem Państwu tak. No to jest co najmniej. <clears throat> Po pierwsze, miód, cytryna i imbir jest to naturalne połączenie. No pasuje świetnie. Do szkockiej jeszcze lepiej. <clears throat> A tam Talisker lub coś innego, co Państwo macie, jakieś Laphroaig. Co tam jeszcze może być? Ardbeg, takie floaty tutaj będą pasować. Floacik dodaje nam aromatu i zaprasza nas do skosztowania. A jak skosztujemy, to uhuhu. Powiem tak, jeśli ten koktajl nie ma właściwości leczniczych, to ja nie wiem, co je ma. Na razie to tyle. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. O, to po prostu to uczucie, które się odczuwa, kiedy się zbliża nos do tego Taliskera i wchodzi w tą mieszankę. Ja nie wiem, czy boskość jest osiągalna dla człowieka, ale to jest jak na razie najbliżej, jak dotarliśmy.